Doskonale wiedząc, że prawie wszyscy go opuszczą, jeden się go zaprze, a inny go wyda. I Pan Jezus te swoje wszechmogące ręce wyciągnął także w stronę chleba i wina. I dlatego, że ręce Jezusa były wszechmogące, to w Jego rękach zwykły chleb i zwykłe wino stało się Jego ciałem i krwią. Po to, byśmy mieli żywą pamiątkę Jego ofiary krzyżowej. Bo my, gromadząc się przy ołtarzu w Kościele, nie gromadzimy się na sentymentalne wspomnienia dawno, dawno temu w Jerozolimie. My gromadzimy się po to, by świętować krzyżową ofiarę Chrystusa. Bo wtedy, gdy, kiedy padamy na kolana i z uwagą wsłuchujemy się w słowa przeistoczenia, wtedy, gdy podnosimy nasze oczy, by ujrzeć konsekrowaną hostię i kielich skonsekrowany winem, To wtedy wierzymy, że jesteśmy tak jak Maryja i święty Jan pod krzyżem.
Parafia Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny w Trzebini-Sierszy. Naszym rozmówcą jest proboszcz, kierownik trzebińskiego dekanatu, ksiądz Piotr Mozdyniewicz. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Umywanie nóg. Co to za obrzęd, co symbolizuje oraz kiedy i przez kogo został ustanowiony?
Po raz pierwszy nogi swoim apostołom obmył Pan Jezus w wieczerniku w czasie ostatniej wieczerzy i na pamiątkę tego, co uczynił Pan Jezus, my dzisiaj w naszych kościołach podczas mszy świętej także obmywamy nogi dwunastu mężczyznom na pamiątkę apostołów, którym Pan Jezus obmył nogi w wieczerniku w Wielki Czwartek. Jest to bardzo wymowny gest, który jest symbolem i także wezwaniem do ofiarnej i pokornej miłości. Pan Jezus o tym mówi w Ewangelii, że tak jak On uczynił swoim apostołom, swoim uczniom, oni także powinni wzajemnie sobie czynić. A więc jesteśmy wezwani jako chrześcijanie na wzór Chrystusa do pokornej, ofiarnej, cierpliwej miłości wobec naszych bliźnich.
Dzisiaj rozpoczęło się Triduum Paschalne. Jak będzie ono przebiegało w sierszańskiej parafii?
Jutro, Wielki Piątek, będzie możliwość adoracji Pana Jezusa w ciemnicy od godziny siódmej rano. Liturgia Męki Pańskiej rozpocznie się o godzinie osiemnastej. W międzyczasie o godzinie jedenastej będzie droga krzyżowa dla dzieci. Będzie także droga krzyżowa dla dorosłych o godzinie dwudziestej drugiej. Po zakończeniu liturgii Męki Pańskiej przeniesiemy Pana Jezusa do kolejnej kaplicy adoracji zwanej Grobem Pańskim. Tam będzie adoracja jutro aż do północy. W Wielką Sobotę Kościół będzie otwarty również od rana, od godziny siódmej rano, aby wierni mogli uczcić i krzyż, ale także modlić się przy Bożym Grobie. Będzie także poświęcenie pokarmów, a Wigilię Paschalną, która już jest obchodem Zmartwychwstania Pańskiego, rozpoczniemy o godzinie dziewiętnastej.
Księże proboszczu, dziękuję za rozmowę. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, bardzo dziękuję.
Naszej parafii, no bo was tu wszystkich znamy z twarzy, może nie z imienia, bo to tak czasami trudno, ale z twarzy was znamy, no bo was widzimy podczas każdej mszy świętej, także uroczystości świątecznej, więc Bóg zapłać za waszą modlitwę, za waszą, za waszą ofiarę. No i często za taką właśnie cichą pokorę, za takie ciche, pokorne wsparcie i nas, i całej naszej parafii, bo to właśnie dzięki takiemu cichemu, pokornemu wsparciu, ofiarom i duchowym, i materialnym, to nasza parafia trwa i my jako kapłani tutaj w tej parafii możemy pracować i na chwałę Bożą, i także na zbawienie dusz. Bóg zapłać, jesteście zawsze w naszych serdecznych modlitwach codziennych. Niech wam Pan Jezus błogosławi.
Słowem więc zielone słowo, chleb nadzieja ciało swe. I jaką jest Chrystus Naród widzieć chcemy, tylko wiara można.